Się? Skakuj.
Dawaj, dawaj. Widać, że silnik mamy cztery K W.
Przykręć to teraz. I to do oporu.
Mają swoją taśmę.
Tak.
<laughs>
Wyżej nie dostaniemy. Dobra, tu już tniemy.
E, mamy w tej żmijce wzięty silnik cztery K W. E, niektórzy proponują trójkę do ósemki, ale ja tutaj ze względu na to, że być może będzie przedłużana ta żmijka do dwunastu metrów z tych ośmiu, które tutaj mamy. No i wtedy te trzy K W byłoby za mało, cztery K W powinno sobie dać radę również z dwunastometrowym odcinkiem. Wystarczy dwa elementy e, dokupić takiej żmijki po dwa metry, około tam pięćset złotych z groszem netto. E, I mam z ósemki dwunastkę. Widać, że na dwa paski napędzane, e, napędzany napęd. Tutaj wyjście z kołnierzem. Ta nasza poprzednia żmijka e, starsza nie miała tego kołnierza i mm, z jednej strony mówię fajnie, że jest kołnierz, będzie, będzie jak e, dokręcić jakieś kolano. E, ale teraz tak się zastanawiam, że, że tam przecież zdobyliśmy sobie z kanalizacyjnej rury. E, i, i to fajnie gra, a tutaj <laughs> będzie przeszkadzać znów ten kołnierz. No ale to się coś, coś się wymyśli na pewno. No włącznik tutaj u góry, ale my też zawsze włączamy gdzieś tam dodatkowym włącznikiem, więc to to tam w ogóle też praktycznie nie używamy. No i wózek dość wysoko, on teraz jest w najniższej chyba pozycji. A może być oczywiście spuszczony jeszcze niżej do dołu, ale można powiedzieć, że to jest ostatnia jego pozycja. No i jest bardzo wysoko. I tak jest bardzo wysoko, a można jeszcze, jeszcze dużo wyżej. Spokojnie na ciężarówkę można pakować. Bardzo dużo naklejek powstało. Zostało przyklejonych. Także nie da się ukryć, że od Agromaru, od Agromaru wzięta. Eee, mają właśnie osucha, którego, no, którego chciałem w sumie, bo, bo mamy już takiego osucha, więc sprawdza się i jest to, jest to naprawdę dobra żmijka. Tutaj jest F I sto czterdzieści w nowym wydaniu, a tam mamy sto sześćdziesiąt sześciometrową. No ale ta sto sześćdziesiąt jest naprawdę już ciężka. Tam stojak dorobiliśmy sobie sami yy, i czerpiemy sobie z przyczep na górę. Yy, no różne tutaj kombinacje robimy, żeby gdzieś tam to zboże sobie mm, łatwo rozładowywać. Tak jak widzicie na filmiku, e, tutaj też leżało zboże na klepisku, wybrane zostało ciągnikiem, łyżką e, z klepiska. No też nie ma jakichś olbrzymich powierzchni, więc, więc zasypane całe klepisko też no tutaj by nie wyrobiło, więc i tak na górę musi iść zboże, i tak musi na górę iść, na piwnicę zawsze musi iść. E, ale myślę, że warunki są no, fajne, suche i, i to, że trzeba tam gdzieś wrzucić te w sumie małe ilości, bo, bo nie ma tutaj nie wiadomo ile, e, no to nie jest duży problem. No ale z silosu, żeby wyciągnąć, to wtedy już taka, taka tylko żmijka. Fajne duże koła, nawet jakaś tutaj średnica czterysta na osiemdziesiąt. I ogólnie masywny ten wózek jest, masywny.
I to raczej powinno sztywno, sztywno gdzieś tam e, pracować. Nie powinno się to bujać mocno. Tutaj straszne zawirowania z tą linką, trzeba ją odkręcić i ładnie nawinąć. E, mam teraz zablokowaną, nie mam zablokowanej. Więc mogę wam pokazać, że można sobie o, kręcić i sobie ją podnosić. Bezstopniowo tak naprawdę, ale no należy zabezpieczyć tutaj stworzniem w odpowiednich miejscach, żeby, żeby ta linka nam nie, nie puściła tak jak teraz właśnie. Trzeba ją dobrze zablokować. Także no trzeba stworzeń wkładać. Wydajność producent deklaruje osiemnaście ton, ale to wyjdzie na pewno w praniu i zmiana kąta naprawdę ma duży wpływ na wydajność. Ja wiem po, po tej sto sześćdziesiątce czy po setce, którą mamy, że no jak, tak jak setki używamy w poziomie, to jest niemalże wydajność tej sto sześćdziesiątki, jeżeli pracuje w poziomie, a każde, każdy większy kąt no, dużo wpływa na wydajność. No osiemnaście ton deklaruje producent tej żmijki na godzinę. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Pewnie coś około tego yy, będzie. Agromar dogadany, gdzieś tam od targów w Bednarach się zaczęło yy, i się udało tę żmijkę dogadać na fajnych warunkach. Tam mają nie tylko żmijki, ale i cały park uprawówki yy, u siebie i bardzo duży skład. I bardzo duży skład, że dogadać się z nimi na pewno można, więc, więc polecam, polecam tę firmę. Jeśli chodzi o dogadywanie się, to można, można rozmawiać. jedenaście z naszą łyżką, ona tam ponad, ponad trzysta kilo złapie, więc takie załadowanie takiej szóstki nie jest, nie jest dużym wysiłkiem. Moment i mamy naładowane. Tak naprawdę dużo bardziej, dużo fajniej mi się właśnie pracuje ciągnikiem, jeśli chodzi o branie sklepiska, ładowanie na przyczepę, niż gdzieś tam ustawianie, nawet jeśli tam jest wygodnie wszystko przygotowane żmijki. No po prostu podjeżdża się, łapie moment i załadowane. No ale niestety przy tym tegorocznym załadunku nie wytrzymał nam siłownik poprzeczny wspomagania. Nie jest to jakiś stary siłownik, nie wiem, trzy lata? Jest film na pewno z montażu tego wspomagania na kanale Rolnik Pracuje. No i co, no pojawił się wyciek po prostu. Zdecydowałem, że nie będę wymieniał uszczelniaczy. Gdzieś tam z tą wymianą uszczelniaczy nie mamy dobrych, nie damy dobrych wspomnień. Bardzo dużo generalnie całe życie walczymy ze wszelkimi siłownikami, z wymianą uszczelnień. Tak jak tutaj doprowadzenie, doprowadzanie tych siłowników, żeby było sucho, naprawdę dużo nas kosztowało. Różne uszczelnienia, różne kombinacje, niby wszystko ok, a, yy, a no tutaj, tutaj znów się poci. Tutaj też te uszczelnienia, dobra uszczelka, żeby była i żeby dobrze złapało, też naprawdę trudno. Nawet nie ma dobrych, dobrych uszczelek do tych siłowników, żeby to dobrze spasować. No tutaj jest dopracowane idealnie, tutaj sucho, Nic się nie, tak naprawdę nie, nawet nie poci. No i to wygląda dobrze, no ale na przykład te szybko złącza aktualnie wciskane, które tutaj mamy, no to jest po prostu tragedia. Są założone nowe, nie wiem już jakiego producenta to były wybrane. Dłuższy czas, dłuższy czas już to tutaj pracuje. Ładowacz może był z dwa razy odpinany od dwa tysiące piętnastego roku, może trzy. A tak są cały czas wpięte i zaczęły cieknąć. I zaczęły cieknąć, wali się tutaj olej. Już sam nie wiem co lepsze, czy faktycznie, tak jak tata mówi, trzeba było te skręcane starego typu, skoro się to rzadko, rzadko odpina, zamontować. Chociaż mamy też skręcane, nowe i się okazuje, że też ciekną, można dokręcać, ile fabryka dała, a i tak ciekną. Także jak się nie kupi czegoś naprawdę za, za gruby hajs, dobrej marki, to, to później się człowiek męczy z tym, nie? I to jest smutne. To jest smutne, że zakłada się coś nowego i za chwilę trzeba się tym e, przejmować i no i wymieniać na nowe, regenerować, no takie bujanie się całe życie z jednym, z jednym. No tutaj też, to też jest nowe, no i co? Tutaj może, no nie wiem, nie, tutaj to tata tak pilnuje tego, dociąga, dokręca, e, wyciera co chwilę. I no i to są złącza, no to są złącza, więc tutaj nie wiem, tam jest ten o-ring, można go wymieniać, można kombinować, ale ale jest to kurczę męczące. No i tutaj e, też wyszło w tym roku, że wypluło nam uszczelkę na tym cylindrze pod głowicą. E, pierwsza taka sytuacja, nigdy nam nie wypluło uszczelki. Pierwszy raz, e, pierwszy raz to robiliśmy, a wymieniona uszczelka, wszystko wyczyszczone, zawory, zawory e, ustawione, tak jak powinny być. Dobrze, że tutaj ten pierwszy cylinder, więc e, ta głowica no jest tutaj w miarę luźno jeszcze od kabiny i spokojnie można było sobie z tym poradzić. Uszczelkę podmienić. No i ciągnik chodzi dalej, tak? Ale no nieciekawie zaczął warczeć, co też na materiale uchwyciłem. Słuchajcie, jak pracuje silnik. No robi, nie? Moment na wyciągnięcie tego siłownika też nie jest najgorszy, bo jednak jest troszeczkę przestój. Choć za dwa dni mamy no pierwszego marca, gdzieś tam te nawozy już można by rozsiać. Mrozek też będzie, można by to wykorzystać, a nie będziemy mieli czym wrzucić Big Baga do rozsiewacza, bo rozsiewać będziemy zapewne John Deere'em.
Ale nie <laughs> będzie ładowacza, żeby wrzucić Big Baga. Nie wiem, czy po prostu sobie wrzucimy wiaderkami, czy, czy jakoś inaczej sobie poradzimy. Ale i tak nie jest zły moment, bo no, no nie jest jakoś ten ciągnik teraz potrzebny. Mogło być zawsze gorzej. Zdradzę wam jeszcze idealne miejsce na kamerkę. Zamontowałem sobie tutaj bezprzewodową od F J Dynamics, czyli od tego prowadzenia, które mam w Zetorze. Taka bezprzewodowa kamerka jest dostępna też do tego zestawu. I słuchajcie, gdy szczepiam dwie przyczepy, nawet we dwójkę jak szczepiamy, to ta druga osoba nie musi mi wymachiwać, nie musi mi pokazywać. Ja po prostu idealnie podjadę, bo widzę sobie część tutaj zaczepu. A zasilanie tej kamerki zrealizowałem sobie po prostu pod siedem pin. Wziąłem zasilanie chyba z prawej lampy. Uruchamia mi się kamerka po włączeniu świateł. Mam podłączone światła w przyczepie, uruchamia mi się kamerka. No i widzę, jak sobie cofnąć pod drugą przyczepę i naprawdę bardzo intuicyjnie, gdy patrzy się na ekran, można podjechać bezproblemowo. Przyczepy można powiedzieć, że mamy skończone obydwie D czterdzieści siedem. Są no, odnowione. Co prawda jeszcze tutaj ta korba do zwijania nie jest pomalowana. Też będziemy jeszcze wyciągać i nitować tutaj do plandek zarówno w jednej, jak i w drugiej przyczepie ten profil. Profil bardzo fajny, udało się znaleźć, cienki, cienka ścianka, lekki. E, tutaj jest y, produkcja mojego taty. Ta obrotowa rączka zabezpieczona zegarem. Dopracował to tutaj idealnie. Stwierdził, że taka rączka by się tutaj przydała, no i taka rączka powstała. A mojego taty nie ma rzeczy niemożliwych. Jest potrzeba, wszystko da się zrobić. Yy. No jeszcze nie patrzyłem nawet na nią tak od spodu. A, mamy jeszcze plan i jest ta linka kupiona, ten expander. Właśnie takiego, tego typu linka, ale grubsza, którą zamontujemy no na razie po środku, zobaczymy jak to będzie, żeby zniwelować te no podwieszanie się plandeki, żeby tutaj nie stawała nam woda, jak przyczepa stoi na dworzu. Takie dodatkowy wspornik, tak jak są kunice w dużych przyczepach i gdzieś to łączenie na środku jest i wtedy ta, ta plandeka ma podparcie. Tak tutaj będzie po prostu linka demontowalna, choć myślę, że ona nie będzie przeszkadzać czy do sypania zboża, czy do czegokolwiek, ona będzie mogła sobie być, będzie zamocowana na haczyk do tej górnej burty, nie trzeba będzie tego odpinać.
I będzie podtrzymywać dodatkowo plandekę. Naprawdę mocny, mocny ten ekspander, więc myślę, że sobie da radę. Tak się zastanawiam, czy nawet nie fajnie by było e, dwa takie ekspandery dać na przyczepie. Na długości przyczepy to już w ogóle nie byłoby tych załamań. E, no nie rozciągałaby się ta plandeka pod wpływem stojącej na niej wody. O przyczepach też myślę, że fajnie by było jakiś materiał zrobić, jak będzie na to czas. E, I też zgram się z tatą, żeby mógł opowiedzieć, co przy tej przyczepie było robione, e, ile tutaj czasu spędził i jak wszystko zrobił. Ech, wiadomo, że ja też tutaj przy niej pracowałem, przy tej, przy tamtej. No ja ze względu na to, że czas mam ograniczony, no często było tak, że sam sobie dłubał nad tą przyczepą. Tutaj mamy dwie żmijki i tutaj trzy żmijki tak naprawdę. Jedna może być, być może dla was najbardziej ciekawa, bo to jest własnej produkcji żmijka. Możecie napisać, jeśli kojarzycie, z czego mogła być wykonana. Taki oto przenośniczek na łańcuchu, łopatki, silnik. Bardzo, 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 bardzo ciężka żmijka. Ale wiele, wiele lat u nas, jak jeszcze tych żmijek nie było, pracowała, była spuszczana tam przez tamte wrota, czy też tutaj na dół. I z przyczepy takiej pięciotonówki z małymi zakładeczkami, czy nawet ponad pięć ton. Eee, no w piętnaście minut, jeżeli było dwóch łopatujących z, z dobrym muskułem i z dobrą parą w rękach, to w piętnaście minut można było rozładować tak praktycznie do czysta, do prawie czysta przyczepę. Wiadomo, to końcówka zawsze ciężka się ją wyładowuje, ale no piętnaście minut to, <laughs> to można było rozładować, więc to wydajność tej maszyny jest ogromna, tylko no z drugiej strony ogromna wada, że jest bardzo, bardzo ciężka. I tutaj sto sześćdziesiąt osucha. Tutaj mamy e, <coughs> podłączoną też rurę. Też sobie kierujemy kolanem gdzie chcemy. E, tutaj tak samo kolano na, e, naciągnięte i sobie kierujemy na prawo, lewo, przedłużamy. Tutaj mamy taką przedłużkę kanalizacyjną właśnie sto dziesięć. No i tak sobie radzimy. Tak sobie radzimy. Zboża już nie ma. Stojaczki, do każdej jest dorobiony stojak z regulacją. Pręty z łańcucha do kopaczki elewatorowej. Gdzieś tam tych łańcuchów u nas było e, troszeczkę. No jednak dużo się kopało kiedyś cebuli. Nawet po dwadzieścia hektarów tata kopał gdzieś tam e, na usługach, no i plus to co u nas. I tutaj widzimy te stojaki powstają teraz takich lekkich, ale mocnych prętów. Wystarczy je dobrze było zespawać z głową i to wszystko jest fajne, sztywne. Pies chciałby się do mnie dostać, ale nie ma za bardzo jak.
Ktoś z Was pytał też, dlaczego nie mam spustów porobionych w stropie i nie spuszczam, e, nie spuszczam sobie zboża na dół. Mam, słuchajcie, i kiedyś tak właśnie robiliśmy, jak jeszcze nie było tych żmijek mniejszych. To jest taki włas, tutaj myślę metr na półtora. E, ogromne włazy tak naprawdę, zawsze podjeżdżaliśmy przyczepą od spodu. E, lewarowaliśmy jedną stronę tak, żeby podnosić, podnosić ten włas. E, jak już troszeczkę zleciało, była szansa tutaj podnieść ten włas dalej lub go tam zablokować, tak aby był uchylony. E, no to wyciągaliśmy lewarek z przyczepy i po prostu część zlatywała, ale no resztę trzeba było i tak łopatą sobie radzić. Teraz nie chce nam się celować tam w te przejazdy wąskie tymi przyczepami. Przyczepy też troszeczkę urosły o zakładki, więc tam jest dosłownie na centymetr z jednej, centymetr z drugiej, więc bardzo łatwo porysować przyczepę. E, więc rozładowujemy wszystko tutaj. No, jest zawsze możliwość szybkiego wjechania ze zbożem, e, czy też później po, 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 no, po załadunek tutaj ze stropu. Bardzo szybko można to podjechać, ustawić się, żmijkę włączyć i tak naprawdę troszeczkę nagarnąć i, i sobie naładować. No tę żmijkę można przestawiać w każdy punkt, przedłużenie taką rurą e, pozwala celować przyczepę i, no i, no i fajnie to idzie. Oczywiście góra jest do posprzątania, jest to świeżo wybrane zboże, tak na tyle na ile było można. E, będzie odkurzone, tak jak każdego roku, wypryskane. No i będzie czekała góra na kolejne, kolejne zbiory.
Just move, baby. Move any way you need. How do you do it, darling? You got me on my knees, on my feet. You can take me to the left, baby, take me to the right. You can take me for the rest of my life. Just move, baby. The way you move is moving me, yeah. The way you move is moving me.